Cześć, w dzisiejszym odcinku przesadzam borówkę. Od razu sobie porównamy kilka systemów korzeniowych. Zapraszam. Tutaj mam borówkę posadzoną w tamtym roku, ale muszę ją usunąć z tego stanowiska. Zaraz zobaczymy, jak wygląda system korzeniowy. Dobra, jest. Zobaczcie, jaki duży system korzeniowy. Większy niż długość szpadla. Ale zobaczcie, taka doniczka. To właśnie takiej wielkości był system korzeniowy w tamtym roku, jak była sadzona. Teraz jak pięknie się rozbudowało wszystko. Jak ma wszystkie składniki, jest dobre stanowisko, po prostu ona rośnie. A tu zobaczcie jeszcze tutaj, o, to zostało mi z tamtego roku. Tak wyglądał system korzeniowy tamtej borówki. Może jest kilka razy większy niż jak był sadzony, czyli bardzo ładnie się to rozrosło i też pędy przybyły, jeden i drugi, tu jest trzeci, także jest ok. A Wam jeszcze postaram się pokazać jedną borówkę, którą mam tam całkiem na boku i ona nie była podlewana tak często jak tutaj ta. Zaraz zobaczcie, jak wygląda system korzeniowy zaniedbanej albo mniej zadbanej borówki. A tutaj mamy taką pozostawioną samą sobie. Tam trochę trocin, wiadomo, dałem, żeby za bardzo ta wilgoć nie uciekała, ale żadnego nawodnienia tutaj nie ma. No i zobaczcie, praktycznie ten krzak nic nie urósł, także jest kiepsko. No ale mówię, został zostawiony samemu sobie. Ani stanowisko nie jest przygotowane, ani nic, po prostu nie miałem gdzie go upchać, ale nie o to chodzi. Dobra, zobaczymy, jak wygląda system korzeniowy takiej borówki. Dobra, wyciągnąłem. Zobaczcie, za dużo się, praktycznie nic się nie zwiększył. Zaraz wam pokażę o, tą donicę. Można powiedzieć, że z powrotem, no troszkę może się powiększył, chociaż nawet nie. Jeszcze by z powrotem weszła do tej donicy. Próbujemy to wcisnąć. No pewnie. O, widzicie? Praktycznie borówka stała cały rok i zero przyrostu w korzeniu. Może tam mówię, no, dobra, nie będziemy jej przesuszać za dużo już. Wkopujemy w te miejsce i I mam nadzieję, że w tym miejscu też się przyjmie i będzie z niej pożytek i radość. Podleję ją i na górę przysypię trocinami. To są takie, można powiedzieć, przekompostowane, ale mam też trochę świeżych. No i dobra, tu mam takie trochę przekompostowane. Dosypię jeszcze takich ładnych, czystych, żeby ładnie wyglądało. No i teraz mam tutaj świeżutkie. I to będzie już na tyle. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam, cześć.